Cześć, witam Was w kolejnym filmie na moim kanale. Dzisiaj przychodzę do Was z wyczekiwanym filmem. W końcu mam nową kamerę, więc mogę Wam już go nagrać, a będzie to film, w którym pokażę Wam najlepsze książki na przedział wiekowy, tak 4-5 lat. No i oczywiście można te książki czytać, <laughs> jak dziecko jest trochę starsze, bo no to już jest taka poważna, powiedziałabym pomału, literatura, więc to są książki, które na pewno zostaną z moją córą na dłużej, no ale jeszcze nie ma 5 lat, dlatego tak określam, ale myślę, że tutaj spokojnie można mieć lat więcej i je czytać, aczkolwiek była nimi zainteresowana właśnie tak mocno po czwartym roku życia zdecydowanie. I zaczniemy sobie od takich bestsellerów, chociaż naprawdę ona wszystkie te książki bardzo lubi, a my mamy naprawdę bardzo dużo książek, więc i tak część zostawiłam, bo no nie sposób chyba Wam wszystkiego tutaj pokazać. Naprawdę to są książki, które uwielbiamy i ciągle, ciągle je czytamy. Więc pierwszą z nich jest książka Dziewczynki mogą wszystko. Jest to książka, która opowiada o tym, że dziewczynki, kobiety mogą dosłownie robić wszystko, czyli iść w kierunku zawodów, w kierunku pasji, hobby, zainteresowań, jakie tylko sobie po prostu wymarzą, że nie ma żadnych zahamowań i wiecie, rzeczy, które nie mogłyby zrobić, że mogą, tutaj jest tak fajnie też wyznaczone, że mogą właśnie pracować w przeróżnych zawodach, nawet które się wydają nam takie typowo męskie. Zobaczcie, tak wygląda ta książeczka. Jest dosyć mało treści, a bardzo dużo obrazków. No i bardzo dobrze, bo fajnie to też wizualizuje dziecku. Fajne są tutaj też treści odnośnie ubrań, że dziewczynki mogą być brudne, mogą być ubłocone, mogą być w spodniach, a mogą być również w sukienkach, więc jakby ubranie też nie ma znaczenia, bo mogą się ubierać jak chcą. Jedne dziewczynki kochają liczby, drugie kochają słowa, więc mogą lubić i zajmować się tym, co je naprawdę interesuje, więc bardzo fajna literatura dla dziewczynek, taka podbudowująca i taka dająca mocne poczucie wartości, że świat jest przed nimi otworem, no bo przecież jest. Kolejną książką jest nasza nowość, czyli Jestem już duży. To jest książka, która opowiada o tym, że już dziecko nasze staje się troszeczkę większe i czasami nabywa nowych umiejętności i stara się robić rzeczy, które są trochę jeszcze takie trudne, ale przecież jestem już duży i potrafię. Tutaj słonik przeżywa różne przygody, idzie do sklepu, tłuczą mu się jajeczka, zbiera, idzie wydać pieniążki i kupuje nie to, co trzeba, czyli no wiecie, chce być duży, ale podejmuje takie no, decyzje Jak to dziecko ma prawo podejmować. I to jest właśnie o tym, że mamusia i tak go kocha, jeśli popełnia takie małe błędy i ma do nich oczywiście prawo i takie właśnie ma fajne przygody związane z tym, że chcę bardzo dużo, potrafię dużo, ale wciąż przecież robię takie małe głupotki, błędy, trochę się waham. Bardzo fajna historia, dosyć długa, ale już właśnie to jest ten wiek, kiedy Lili lubi słuchać długich bajek. Książka Nawet nie wiesz, jak bardzo Cię kocham. My ją zaczęliśmy czytać po angielsku. Mieliśmy taką malutką, mam ją też Wam za chwilę pokażę. To jest książka o miłości, o tym, jak wyrażać swoje uczucia. Szczególnie ją chyba polecam dla osób, które na przykład mają trudność z mówieniem kocham Cię, albo nie jest to dla nich takie łatwe, żeby to dużo mówić, dużo powtarzać. Ta książka tak naprawdę mówi to za Was, o tym, jak tutaj zajączki bardzo mocno się kochają. Lili, od kiedy przeczytaliśmy tą książkę, to często mówi kocham Cię jak stąd na księżyc, kocham Cię jak coś tam, bo tutaj te zajączki właśnie mówią kocham Cię tak jak mam długie uszy, tak jak potrafię wysoko skoczyć. No i pomijając już tą piękną treść o miłości, to też są przepiękne ilustracje, uwielbiam takie właśnie obrazki. Kolejnymi książkami jest chyba taka seria, chociaż nie wiem, czy one są tutaj z jednej serii, szczerze mówiąc. Nie chcę się teraz nad tym rozwodzić, natomiast to są książki, które naprawdę bardzo warto mieć, <laughs> bardzo warto mieć w swojej biblioteczce dla dzieci, bo naprawdę uczą, pokazują wiele różnych stron. Ta akurat pokazuje stronę odnośnie wiewióreczki, która też jest bardzo samodzielna, chce zrobić wiele rzeczy sama, a tutaj wiewióreczka uczy się tego, że nie jest sama, że zawsze są przyjaciele, że warto kogoś poprosić o pomoc i nie brać wszystko na swoje barki. Tytuł to jest Pomożemy Ci, wiewióreczko. O tym, że właśnie warto liczyć też na swoich przyjaciół, nie zostawiać swoich trudności i boleści tylko dla siebie. Tutaj wiewióreczka będzie pomagała zbierać żołędzia na zimę dla siebie i swojej chyba babci, jak dobrze pamiętam. Więc też piękne ilustracje, zobaczcie, no ja jestem zakochana, to jest po prostu przepiękne i sama uwielbiam z nią właśnie czytać wszystkie te książki, bo przepięknie są stworzone. Kolejna książeczka, Pandki, które obiecały, to jest też nasza nowość, którą niedawno Lili kupiłam. Jest ona szczególnie chyba o rodzeństwie, o poświęceniu i przyjaźni, jaką łączy właśnie rodzeństwo i o tym, że zawsze warto iść razem. Tutaj pandki mają przygodę gdzie jedna z nich jest bardziej ruchliwa, ciekawi ją świat i wychodzi w trochę niebezpieczną podróż, a druga pandka obiecała przecież, że będzie pomagać, że będą zawsze razem i tutaj mają taką przygodę, gdzie właśnie pokazuje to, że warto sobie ufać i dotrzymywać obietnicy i że to jest właśnie miłość, kiedy się dba o siebie. Przepiękna książka, uwielbiam ją, uwielbiamy ją, nie tylko ja. Kolejna książka to jest książka o odwadze, o zajączku, który troszeczkę jest nieśmiały, który troszeczkę się boi. Ten zajączek akurat boi się wyjść z domu, ma troszeczkę taką trudność, ale odkrywa, że świat jest przepiękny, ciekawy i można <laughs> mieć wiele w nim przygód. Także on próbuje być dzielny, bo tutaj próbuje chyba uratować swoją, nie wiem czy siostrę, innego króliczka, więc bardzo ta książka wzrusza, po prostu zawsze się uśmiechamy, jak ją czytamy, nawet tutaj niby ten groźny wilk jest takim słodziakiem na końcu, bo zjada po prostu zamiast króliczki, zamiast zajączki ciasteczka, więc wszystko się pięknie kończy. No bardzo lubimy tą książkę właśnie, która fajnie też uczy o pokonywaniu swoich obaw, różnych takich lęków. Fajna dla dzieci, dodająca takiej właśnie odwagi. Kolejna książeczka to jest książka Pobaw się ze mną, chyba w sumie moja ulubiona, chociaż dużo mam tych ulubionych, ale to naprawdę strasznie lubię. To jest książeczka o foczce Niusi i o piesku. Teraz zapomniałam, jak się ten piesek nazywa. Bombik. Bombik jest to bardzo samodzielny piesek, który mieszka sam na wyspie, ale nagle zjawia się foczka Niusia. Ta książka opowiada o tym, że można się z kimś zaprzyjaźnić, można się z kimś bawić i spędzać czas, nawet jeśli jesteśmy od siebie różni, nawet jeśli różnimy się, bo mamy inne zainteresowania, lubimy inne rzeczy, to tutaj właśnie to pokazuje, że ta przyjaźń mimo różnic też jest możliwa i czasem warto się właśnie przezwyciężyć swoją taką trochę zamkniętość w sobie, żeby otworzyć się na nową przyjaźń, więc też piękna, piękna książka i też ma przecudowne, jak widzieliście, ilustracje, uwielbiam ją. Książka Tuptozaur jest to książka o złości, <laughs> która, jak już widzicie, opowiada o Tuptozaurze, który z radością zaczyna oczywiście nowy dzień, ale zaraz przychodzi do niego mała siostra, ta mu troszeczkę przeszkadza, także on zaczyna się złościć, parskać, wiele rzeczy mu się nie podoba i ta opowieść troszkę pokazuje o tym, jak można przezwyciężyć takie swoje uczucie złości, że nie każdy, kto trochę nam zmienia nasz poranek, bo przyjdzie na przykład młodszy brat czy siostra i nas uderzy, nie wiem, pieluchą, Że nie zawsze można to, trzeba to odbierać jako coś złośliwego, złego i się na to złościć, bo to jest czasami po prostu zaproszenie młodszego rodzeństwa do zabawy, więc fajny to taki daje obraz, że nie wszystko czasem się wydaje takie złe i złośliwe na przykład z czyjejś strony, tylko po prostu jako taka forma zaczepki, tęsknoty, pójścia do zabawy, szczególnie właśnie przez młodsze rodzeństwo. Bardzo fajna też opowieść. Kolejna książeczka to jest książka Cichutko. Opowiada o tym, jak tutaj ta lisiczka bardzo lubi ciszę, a inni są troszkę głośni, jej przyjaciele. Bardzo dużo mają do opowiedzenia i nikt jej nie słucha i nie słyszy. No i ta opowieść opowiada o tym, że lisiczka próbuje przełamać tą nieśmiałość, by ostrzec i chronić swoich przyjaciół, bo tutaj mają różne przygody. Także jest to piękna książka, która opowiada o takim zdobywaniu pewności siebie, że czasami warto zebrać się w sobie i właśnie rozwiać tutaj jakieś wątpliwości, pomóc swoim przyjaciołom, niż siedzieć cichutko. Także też piękna, bardzo piękna opowieść, te ilustracje są przecudowne. No i teraz trochę inny temat, bo przechodzimy do <laughs> koparek, do budowy, do pojazdów, które moja córa też bardzo lubi. Mieliśmy kiedyś taką serię właśnie książek o samochodach. A teraz czytamy najczęściej te trzy książeczki. Jedną z nich jest właśnie Na placu budowy. To jest książeczka, która fajnie się czyta, jak jest ciemno, bo tutaj podświetla się tą stronę z tyłu i tutaj widnieją różne obrazki. Więc Lili w ogóle bardzo lubi takie książki, gdzie można właśnie sobie coś podświetlić, żeby zobaczyć, co się dzieje na placu budowy, tak w formie rozwinięcia, zainteresowania, jeśli chodzi właśnie o plac budowy i o pojazdy. Natomiast tutaj bardzo się cieszy zainteresowaniem ta książka, czyli Rety ktoś nowy na placu budowy, która opowiada o przygodach, jakie mają pojazdy, które pracują na budowie. Od razu Wam tutaj pokażę tą książkę, bo mamy dwie z tej serii. Tutaj mamy na placu budowy pasą się krowy i tutaj te pojazdy mają przeróżne przygody, tak jak już chyba powtórzyłam. Z tej serii jest wiele innych książek i myślę, że niedługo też będziemy mieli więcej, bo one są naprawdę bardzo ciekawe, jakie tutaj te przygody są. Książeczka, słuchajcie, kiedyś Lili bardzo lubiła książeczki dźwiękowe, teraz mniej, ale ostatnio im kupiłam w Aldiku taką książkę o wiejskich zwierzątkach, które, słuchajcie, wydają takie naturalne, prawdziwe dźwięki, a nie takie, wiecie, sztuczne. Zobaczcie, nawet tutaj najpierw trzeba łączyć.
No nie, to są takie prawdziwe dźwięki, a że dziewczyny bardzo lubią zwierzątka, bo byliśmy też teraz w wakacje w wielu takich miejscach, gdzie miały kontakt ze zwierzątkami, to bardzo ich to interesuje, a mnie się spodobało to, że tutaj te gospodarskie zwierzątka mają właśnie te naturalne takie dźwięki, więc też ją bardzo lubimy. Wróciła nam aktywność, a właściwie rozpoczęła się, bo Lili już bardzo dawno dostała Albika, chyba na 2 latka, ale nie cieszyła się ona zainteresowaniem, dlatego też chyba nigdy jej nie pokazywałam. Dopiero teraz, ostatnio siedzi codziennie i słucha tutaj tych przygód, rozwiązuje zagadki, bo tutaj różne są takie quizy, słucha piosenek. My na razie mamy te dwie książeczki, więc jeśli macie jakąś inną do polecenia z Albika, to dajcie znać, bo właśnie się zastanawiałam, czy kupić Mój pierwszy elementarz, czy Ciało człowieka, właśnie nie wiem, więc jak macie jakąś do polecenia kolejną, też nie taką za prostą, to dajcie znać, bo teraz właśnie ją lubimy. A chyba wiecie, co to są książeczki Albik, tak mi się wydaje. Nie wzięłam teraz, słuchajcie, takiego długopisu specjalnego, ale po prostu tutaj są różne takie zabawy, właśnie quizy, opowiadania, piosenki i klikamy gdzie chcemy tak naprawdę i każda postać, każda rybka, woda wydaje jakiś fajny dźwięk. My akurat mamy zwierzątka w zoo i to jest o zwierzątkach, które szukają niespodziankę dla swojego opiekuna, więc ja jakby uważam, że Albika no, zdecydowanie warto mieć w swojej biblioteczce. My niedawno kupiliśmy Gucia. Feluś i Gucio odkrywają, tutaj jest akurat ciało człowieka. Tych serii jest bardzo dużo. Mamy Gucio, wiedzą jak się zachować, Gucio się nie nudzi, w podróży, wycieczka na wieś, ale mnie bardzo zainteresowało ciało człowieka, bo Lili bardzo dużo zaczęła pytać o to, jak wygląda ciało, co tam jest w środku i tak dalej, więc jest to fajna książka właśnie w tym kierunku. Też zobaczcie, jest tu fajnie rozpisane o tym, jak ciało się zmienia, jak wygląda w przeciągu lat. Też są takie piękne, naturalne ilustracje, więc jeśli Wasze dzieci interesuje budowa ciała, co i jak, czemu słyszymy, czemu widzimy, czemu mamy włosy, no to ta książka odpowie na wszystkie, wydaje mi się, takie podstawowe pytania, więc bardzo Wam ją polecamy. Lili też zaczęła się interesować bardziej literkami, więc mamy takie dwie książeczki, Lubię litery oraz A jak alfabet, dzięki czemu gdzieś tam na zasadzie skojarzeń Lili może już sobie literki kojarzyć i słowa i teraz już fajnie wie, na jaką literkę co się zaczyna. Ja absolutnie nie przyspieszam procesu uczenia się czytania, uczenia się liter, czytania i tak dalej. Ona, wiecie, w czterolatkach, no w sumie będzie zaraz pięciolatkach, ale na spokojnie. Natomiast takie książki w formie zabawy, ilustracji, jak najbardziej tak, tutaj nawet z młodszymi dziećmi można mówić, co opowiadać o tym, co jest na obrazkach. A ta książka jest już pisana wierszem, więc dzieci też bardzo lubią taką formę czytania, bo jest też łatwa, żeby to po prostu zapamiętać, nie? Jaka to jest literka i o czym opowiada. Bardzo fajna. I kolejną książką, którą bardzo lubimy, jest Rok w lesie. Tutaj mamy przedstawione 12 miesięcy, czyli każda pora roku i każdy miesiąc, jak wygląda w lesie, co robią zwierzątka, kiedy idą spać, kiedy szykują swoje pożywienie na zimę, jak przygotowują spiżarnię, kogo nie spotkamy zimą, bo na przykład idzie spać, kto opiekuje się swoimi młodymi. No przepiękne ilustracje. Uwielbiam właśnie z Lili tą książkę oglądać. My sobie często wybieramy jakiegoś owada czy zwierzątko i szukamy je we wszystkich miesiącach i po prostu rozmawiamy, gdzie jest, czy już poszedł spać, czy ma dzieci, czy właśnie go już nie ma i co się z nim dzieje. Więc piękna książka też taka, wiecie, pokazująca dzieciom, jak w przyrodzie wiele rzeczy się zmienia. I mam trzy książki anglojęzyczne, bo <laughs> mój mąż w sumie najczęściej Lili czyta i to są takie książeczki. Bardzo je lubi na noc, bo one są bardzo króciutkie. O pójściu spać. To jest właśnie ta wersja, jak bardzo Cię kocham, mamy już ją bardzo długo, dlatego jest taka zmarnowana. No od niej się wszystko zaczęło, ale w ogóle słuchajcie, ja widziałam ostatnio w internecie tą książkę, tylko że po polsku, tak jak my mamy, chyba Wam ją pokazywałam? Pokazywałam. Tylko w wersji 3D, czyli jak otwieracie z tej strony, to tam tworzą się te takie fajne postaci kartonowe. No mamy już tą wersję polską, więc nie kupię kolejnej. Gdzieś to widziałam jakiś film, nawet nie wiem, czy w Dzień Dobry TVN tego nie pokazywali. A tutaj jak po angielsku są takie, o, króciutkie też ilustracje, a tej Wam nie pokazałam. O pójściu spać. Taka krótka rymowanka anglojęzyczna, Lili czasem lubi posłuchać po angielsku. I ta o miłości, I love you to the moon and back. Też taka bardzo fajna. Oczywiście u nas bardzo cieszy się zainteresowaniem też Franklin. Też chyba dlatego, że tutaj jest dużo obrazków, trochę więcej też treści. No i Franklin ma bardzo dużo różnych przygód, historii, więc trochę na zasadzie kici-koci, tylko dla starszych dzieci, bo i tutaj Franklin się spieszy i odbiera paczkę i się boi ciemności i ma jakiś tutaj interes i ucieka z domu i nowa nauczycielka, więc idealnie dla starszych dzieci, gdzie te przygody mogą być trochę takie podobne, które, wiecie, przeżywa gdzieś tam dziecko na różnych etapach. Ilustracje też są takie fajne. No to jest, słuchajcie, stara generalnie książka, stara opowieść, która jest już od wielu lat i cieszy się zainteresowaniem dzieci. No my bardzo Franklina lubimy. Lili też bardzo dużo na noc opowiadam takich bajek, które znam z pamięci, czyli wiecie, Kopciuszek, Książę i Żaba, Wilk i Koźlątka i któregoś razu postanowiłam jej zamówić taką serię 101 bajek, chociaż ona woli, jak ja jej mówię, z pamięci, ale chciałam, żeby miała takie bajki właśnie pod ręką. One, słuchajcie, kosztowały 9 zł w Empiku, a tu jest właśnie jedna książka przeznaczona jednej bajce, bo taki miks też mamy, ale tutaj jest jedna. Tutaj mamy Jasia i Małgosię, mamy taką.
Mamy taką, więc to są te tradycyjne bajki. O, to jest w ogóle ulubiona Lili opowieść na noc, ciągle jej ją opowiadam, a ilustracje mamy tutaj takie, też takie bardzo ładne. I tych bajek jest, zobaczcie, mnóstwo, jakbyście byli zainteresowani takimi właśnie klasykami, które my chyba znamy z dzieciństwa. O, Lili ma właśnie najpiękniejsze baśnie, taką książkę, ale tutaj, słuchajcie, jedna bajka to są dosłownie 2 strony, czasem 5 stron, bardzo krótkie, dużo treści, mało obrazków i dlatego też chciałam właśnie, żeby miała każdą pojedynczo, ale tą też lubi czytać, szczególnie na noc, no bo jest troszeczkę też krótsza, ale tę nie mam pojęcia, słuchajcie, skąd mam. Chyba możliwe, że kiedyś kupiłam w Biedronce, bo w Biedronce kupiłam też przepiękne takie dwie książki, ale to już, słuchajcie, wiele lat temu, ja nie wiem, czy Lili była na świecie, a może byłam w ciąży, naprawdę dawno temu, bo bardzo mi się spodobało wydanie tych książek. Mamy tutaj klasyk, czyli Julian Tuwim i wiersze oraz Jan Brzechwa, wybór wierszy. No myślę, że takie wierszyki Tuwima i Brzechwy to jest po prostu taki must have dla dzieci. Ja je też wszystkie pamiętam z dzieciństwa. No przepiękne tutaj są obrazki. Może nie są one, wiecie, jakoś tam mocno kolorowe, mocno zapadające w pamięć, ale Lili je bardzo lubi właśnie te książeczki. Lubi je czytać, dużo się nauczyła już na pamięć tych wierszy, no więc jak najbardziej, bardzo mi się podobają. Nie wiem, czy są jeszcze do dostania, bo mówię, wiele lat temu już je kupiłam z 4, jak nie 5 prawie. I ostatnie 3 książeczki, ale dużo chyba tutaj mówię, a nie jest tak źle. To jest książka historyjki na dobranoc o zajączkach, które mają różne swoje przygody. Taka ciepła i miła przed snem opowiastki właśnie Potter o mysi Marysi Drobnomysiej, która tutaj ma różnych przyjaciół i gości w swojej norce. Ja nie jestem jakąś wielką fanką tej książki, ale moja córa ją lubi i często chce, żebym jej właśnie na noc ją czytała. I ostatnie książki to jest seria od Natuli, seria Niegrzeczne Książeczki. Mamy tutaj Smok, Rosół i Łobuz. Teraz wiem, że jest jeszcze więcej z tych serii. Natomiast to są książki, które trochę obalają pewne mity i stereotypy, z którymi my byliśmy gdzieś tam wychowywani, nasi rodzice, dziadkowie, którzy pokazują troszeczkę, że wiecie, można czegoś w rosole nie lubić i nie trzeba tego jeść. Można się trochę dostosować do tego, że każdy lubi coś innego i ma jakąś swoją ulubioną rzecz i to nic złego coś nie lubić, nic złego się złościć. Do tego są tutaj piękne, duże obrazki, takie po prostu w stylu makro ze zbliżeniem. Lili tą książkę dostała, to chyba roku nie miała i już wtedy ją lubiła, bo one mają wielkie obrazki, można tutaj po prostu dużo opowiadać, więc my akurat mamy te 3, ale jak mówię, wiem, że jest już więcej.
Uff, i dotrwaliśmy do końca. Jeśli chcecie taki film o książkach dla młodszej córy, czyli mojej prawie dwulatki, to też Wam zrobię, chociaż ona, powiem Wam szczerze, że mocno aspiruje do starszej i tutaj często przegląda jej książeczki i na pewno nie byłby to aż tak długi film, bo tyle książek nie mamy, ale z pewnością Wam mogę pokazać, jeśli będziecie chcieli. Wiem, że też chcecie gry, więc to też jesienią Wam nagram nasze ulubione gry. Dziękuję już Wam bardzo za oglądanie i do zobaczenia w następnych filmach. Pa, pa!